Dzień dobry, tu Shaker. W dzisiejszym filmie to jest już drugi odcinek z Uniwersum Tolkienowskiego. Opowiem dzisiaj o wyprawie Thorina Dębowej Tarczy i jego krasnoludów do Samotnej Góry razem z Bilbem Bagginsem i Gandalfem. Opowiem też o tym, o, ale to nie będzie jeden film, tylko go podzielę na dwie części. Jutro wyjdzie druga. O ile ktoś to w ogóle zobaczy przed opublikowaniem drugiej. Więc znowu proszę o subskrypcję, o łapki w górę, o komentarze. I żeby nie przedłużać, zaczynamy. W roku dwieście dziewięćdziesiątym czwartym trzeciej ery Słońca do Shire'u przybyła kompania krasnoludów, denerwując każdego. Zaczęło się to mniej więcej tak. Do chatki pewnego hobbita Bilba Bagginsa przyszedł Gandalf i obwieścił, że ten weźmie udział w przygodzie. I ta przygoda będzie trwała rok. Następnie Bilbo pomyślał sobie, on tego nie zrobi, tylko zaprosił Gandalfa na herbatkę, ale się okazało, że Gandalf z perspektywy Bilba wtedy przywłóczył mnóstwo krasnoludów. I yy, następnego dnia już wyruszyli, bo nie będę... Yy, następnego dnia yy, byli na naradzie, Gandalf przekazał przywódcy kompanii Thorinowi Dębowej Tarczy yy, mapę i klucz. Klucz do tajnego przejścia i mapę, gdzie to tajne przejście jest, aby mogli przywrócić swoje skarby i wyruszyli w drogę. Pierwszą przygodą Bilba było, kiedy to został wysłany na zwiary, bo zobaczyli jakieś światło. Okazało się, że to były trzy trolle obozujące sobie. Trzy trolle później zostały zamienione w kamień przez Gandalfa, bo ja tutaj całego zeznania nie będę przytaczał. Zamieniły się w kamień, ponieważ całą noc yy, siedziały i się kłóciły, jak tu upiec yy, kompanię. Yy, I później yy, kompania zawędrowała do Rivendell, gdzie w Rivendell właśnie yy, została im, yy, gdzie w Rivendell mieli odpoczynek. Później zawędrowali do gór mglistych do jaskini goblinów i tam, yy, gdzie, bo znaleźli się w jaskini, która była tak naprawdę przedsionkiem, przedsionkiem do, yy, do yy, tej sieci jaskiń tam i yy, Bilbo się zagubił, spotkał tam Golluma. Yy, yy, i yy, spotkał yy, Golluma, bo uciekł tam przed atakiem, uciekł do jego jaskini przed atakiem orków, macał ziemię, bo tam było strasznie ciemno, znalazł pierścień, sobie fajnie, grał z Gollumem w zagadki. Jak, go, jak Gollum wygra, to zje Bilba, jak nie, to miał go zaprowadzić do wyjścia. Oczywiście nie zamierzał tego zrobić, bo, miał pier, bo, bo ten pierścień należał do Golluma, pozwalał mu się stawać niewidzialnym, o czym Bilbo nie wiedział. Bilbo yy, zadał zagadkę, co ja mam w kieszeni. Miał w kieszeni pierścień yy, i jak Gollum wrócił, chciał już Bilba zjeść, bo się domyślił, o co chodzi. Bilbo uciekł do krasnoludów, opowiedział im przerobioną wersję, że, Gollum, że Bilbo wygrał od Golluma w prezencie pierścień i szli dalej. Natrafili po jakimś czasie do domu Beorna, gdzie odpoczywali, a później ruszyli do Mrocznej Puszczy, największego lasu Śródziemia, zielonego lasu, w którym było niegdyś królestwo elfów, ale ogarnęła go ciemna moc. Bo tam pająki, które ich złapały, i Bilbo jako jeden przeżył, wszystkich swoim elfickim mieczem, który znalazł w skarbcu trolli, uratował, rozprawili się z pająkami, ale później trafili w niewolę yy, elfów leśnych. Właśnie z tej mrocznej puszczy, bo się okazało, że tam elfy jednak były. I na tym kończymy dzisiejszy film. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do, do subskrypcji, komentowania, do, do, proszę też o zostawienie łapek w górę i o komentarze. Już się powtarzam, bo ten film będzie ma być jak najdłuższy. I to by było tyle. Żegnam.